Ludzie w Polsce, myślę, że na świecie, ale żyjemy w Polsce, więc będę mówił o Polsce. Ludzie w Polsce mają bardzo zły obraz Boga. Boga, który jest bardzo daleko, Boga, który jest niedostępny, Boga, który jest zły, Boga, który jest tylko i wyłącznie sędzią, Boga, który chyba nawet ludzi nie lubi, Boga, który jest tak bardzo niedostępny, że nie interesuje się tak naprawdę tym, co się we mnie dzieje, czy ze mną dzieje. Chcę ci powiedzieć, to jest diabelskie kłamstwo. To jest właśnie oszustwo diabelskie, żebyś tak myślał. Bóg jest Bogiem miłości. Tak, to prawda, że jest sędzią sprawiedliwym i przyjdzie sądzić świat. Amen? Mówimy, przyjdź Panie Jezu. Przyjdzie taki dzień, że Chrystus przyjdzie powtórnie na ziemię i będzie sprawiedliwie sądził żywych i umarłych. Ci zaś, którzy skorzystali z łaski zbawienia, przechodzą i nie będą sądzeni. To jest cudowna wiadomość. Nie dajmy się oszukać. Bóg jest Bogiem miłości, nieskończonej, doskonałej miłości. I chcę ci powiedzieć coś bardzo oczywistego, ale jakże ważnego. Jezus cię kocha. A Bóg Ojciec przez Jezusa Chrystusa zrobił już dla ciebie absolutnie wszystko. Myślałeś kiedyś o tym? Wiem, że często o tym mówimy w Kościele, ale pomyśl, co jeszcze Bóg może zrobić, skoro wszystko się dokonało? Zaprasza nas dzisiaj po raz kolejny, abyś to wziął i przyjął, tą łaskę i dar mocy życia w wolności, w pełnej wolności. Bóg jest dobrym Bogiem. Znamy wszyscy Jana 3,16. Albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, co? Nie zginął, ale miał żywot wieczny. Nie posłał Bóg Syna swego na świat po to, aby sądził świat, lecz po to, aby świat był przez Niego zbawiony. To jest dobra nowina dla każdego, kto wierzy. Śpiewamy piosenki o tym. Bóg tak umiłował świat. W Rzymian kolejny fragment. Posłuchajcie. Wszak Chrystus, gdy jeszcze byliśmy słabi, kiedy byliśmy grzesznikami, we właściwym czasie umarł za nas, za bezbożnych. Rzadko się zdarza, że kto umrze za sprawiedliwego, prędzej za dobrego gotów ktoś jest umrzeć. Posłuchajcie, Bóg zaś daje dowód swojej miłości ku nam przez to, że kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł.
Mam nadzieję, że spotkałeś na swojej drodze żywego Boga. Jeśli tak jest, to wiem jedno. Sam tego doświadczyłem. Znamy świadectwa wielu ludzi. Znamy świadectwa tych, o których czytamy. Spotkanie Pawła z Jezusem, apostoła i każdego człowieka. Kiedy spotkałeś się z żywym Bogiem, od tego dnia już nic nie jest takie same. Już nic nie jest takie same. Wszystko jest nowe, wszystko jest świeże. I dzisiaj wracam do tego, bo zależy mi na tym, żeby Kościół korzystał z tej pełni, którą ma w Jezusie Chrystusie. Abyśmy żyli, naprawdę żyli. Bóg jest dobrym Bogiem. On cię słyszy. On jest blisko, bliżej niż myślisz. Słyszy twoje wołanie, słyszy twoje pragnienia, słyszy, kiedy wzdychasz, słyszy, kiedy płaczesz, wie, kiedy się smucisz, wie, kiedy się radujesz, bo jest Bogiem, bo cię stworzył. I o ile w to wierzysz, o ile do Niego należysz, to twoje życie może od dzisiaj wyglądać zupełnie inaczej. Ponieważ w Jezusie Chrystusie, już to mówiłem, Bóg posłał odpowiedzi i rozwiązania na wszystkie nasze trudności i problemy, z którymi przychodzi nam się zmierzyć. Problem polega na tym, że my często przychodzimy do Boga tylko po to, żeby coś od Niego otrzymać. Problem polega na tym, że często przychodzimy do Boga tylko po to, żeby coś od Niego otrzymać, a nie po to, żeby z Nim być. To nie jest relacja, to jest religia. Bóg nas powołał do relacji. Nazwał nas swoimi dziećmi. Jaka jest normalna, prawdziwa relacja mamy, taty i kochających dzieci? Kochającej się rodziny? Trochę to nienormalne, jeśli nasze dzieci przychodziłyby tylko po to i mówiły, to się zdarza, daj, daj i daj i daj. Jak się wtedy czujesz? Chcemy być razem. Często przychodzimy do Boga tylko po to, żeby coś od Niego otrzymać, a nie żeby z Nim być. Dzisiaj chcę cię zachęcić do tego. Nie rób tego. Jeśli tak jest, to to jest religia, to jest rutyna, która zabija twoją więź z Bogiem. Nauczmy się być blisko, nauczmy się na nowo tej relacji z żywym, prawdziwym Bogiem. To jest pragnienie Jego serca. Czytamy o tym w Bożym Słowie.
Tak wiem, żyjemy w trudnych czasach. Nie muszę dzisiaj nikogo z was o tym przekonywać. Żyjemy trudno, w trudnych czasach i jak często to powtarzam, już to znacie, lepiej już było. Lepiej już było. Ale chcę ci coś powiedzieć. Boża miłość nie zależy od żadnych okoliczności. Bóg się nie zmienia. Czy myślisz, że jak wstajesz i jest ci źle albo pada deszcz, to Pana Boga nie ma? A kiedy świeci słonko i czujesz się dobrze, to On jest? Bóg jest i On nie zależy od okoliczności. Mało tego, dobrze o tym wiecie, że w swoim słowie, mówiliśmy to już dzisiaj wielokrotnie i wiele razy, mówił nam o tym, że przyjdą trudne czasy. Czytajcie Ewangelię. Jezus ciągle o tym mówił. Jezus nikogo nie oszukiwał. Nie powiedział, pójdź za mną, a potem życie będzie usłane różami. Powiedział, tak, życie ze mną jest niezwykłe, fascynujące. Przede wszystkim będziesz zbawiony, twoje grzechy będą przebaczone i wieczność spędzisz z Bogiem. Ale my nie jesteśmy z tego świata. To nie jest nasze królestwo. On o tym mówił, nikogo nie oszukiwał. Mówił o tym, że dożyjemy czasów, gdzie ludzie zło będą nazywać dobrem, a dobro złem. I tak jest. Ale Bóg nie jest zależny od okoliczności. On nam mówił, że to przyjdzie i że będą takie chwile. Dlatego myślę, że dzisiaj jest niezwykle ważną rzeczą Kościele, aby wrócić do tego, że albo Jezus Chrystus jest Panem wszystkiego, albo nie jest Nim wcale. Albo Jezus Chrystus jest Panem wszystkiego, albo nie jest Nim wcale. Chcesz żyć pełnią życia, to postaw Chrystusa w centrum. Chcesz żyć w wolności Chrystusowej, to zaproś Go do swojego życia.